Cześć, witajcie na Miodowej Zagrodzie. Dziś piękny, słoneczny dzień. Aż ja sobie pozwoliłem, że sobie chodzę w klapeczkach. Jak na październik. Bardzo ładnie. Choć niedługo się nam ta podłoga, pogoda ma skończyć. Ale nie o pogodzie dzisiaj. Zapraszam Was do oglądania. Dziś Wam pokażę, jak się rozwijają moje pliskaczki. I jesteśmy po drugiej stronie stodoły. Tutaj pszczółki sobie latają, bo korzystają też ze słoneczka, tak jak i my. Ja Wam pokażę, gdzie zawędrowała moja kurusia. Ona tu jest z drugiej strony stodoły. Tędy sobie wychodzi, siedzą sobie w stodole, w odchowalniku, tam gdzie możecie zobaczyć na poprzednich filmach. Ja im stodołę tutaj otwieram, zrobiłem im takie podejście. Choć już teraz bez problemu gibią same, nie, nie korzystają z tej deseczki, tylko wskakują tutaj do góry. Jeden miał problem, to mu tak podkładałem deseczki, aż się sam w sumie nauczył wskakiwać. No ale patrzcie, gdzie te moje pisklaczki sobie zaszły. No, ja w tych klapkach to chyba nie za bardzo do, wybrałem sobie za buty. O, tutaj są. No chodźcie, pokażcie się. A mnie sparzą pokrzywy. No, pokaż kwoka, pochwal się tutaj swoim przychówkiem. No, a buziaka nie dawaj, bo szkoda tego y, mojego aparatu. No i takie mamy. Ja obstawiam, możecie też pisać, co to będzie. Że kwoka, odsuń się, bo obstawiamy, co jest kogutek, co jest kurka. O, te, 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 te dwie są kurki, a ten taki biały to będzie kogutek. Tak mi się wydaje. On był najpóźniejszy. To jest ten, co miał coś, jakiś problem z pazurkiem. A no już teraz normalnie chodzi. I on jest największy z nich. Najpóźniej się, najpóźniej się wykluł i jest też zarazem największy. Także obstawiam, że to może być kogut. I tak jakby troszkę miał grubsze nóżki. Nie sprawdziłem skrzydełek, jak były małe, a teraz to już nic nie da. No, to jest tutaj koło takiego miejsca pniok jest, wiadomo na co. I wy sobie tutaj grzebiecie, no to sobie grzebcie. Gdzie kuruś lecisz? Gdzie kuruś lecisz? A ty mały? Zgubisz się. No właśnie. Leć tu za mamusią. Leć za mamusią. Fajnie się tak kwoka opiekuje. Pierwszy raz to jest moje doświadczenie z kwoką. No, nie licząc tego, jak byłem malusieńkim dzieckiem. Puszczam sobie tutaj z tej strony stodoły, niech sobie wychodzą. Niech korzystają z, trochę ze słońca. Kwoka im pokazuje, co i jak mają robić.
Pszczoły sobie latają. Ja, jest październik, ja teraz im przeprowadziłem jakiś czas temu zabieg leczenia, bo to jest dobry czas. Zobaczymy tutaj, czy coś jest. O, widzicie? Są takie małe czarne kropeczki. O, myślę, że teraz widać. Są takie małe czarne kropeczki. Tutaj widzicie, to właśnie jest taka jedna. Ich jest tutaj cała masa. To są czarne, no takie brązowe kropeczki, brązowe, czerwonawe. To są, moi drodzy, roztocza Varroa jacobsoni, popularnej warozy. Choć teraz się to chyba nazywa Varroa destructor. Nieistotne o nazwę. Są to takie kleszcze, które wypijają krew. Takie wampiry pszczele, które wypijają krew z naszych pszczółek. I październik w odpowiednim systemie to jest bardzo dobry czas, żeby te pszczoły wyleczyć e, oraz na wiosnę. Oraz jak się robi odkłady, bo ktoś powie, że pszczelarze powiedzą, że to jest zbyt późno. E, I mieliby rację oczywiście, e, tylko wszystko zależy, w jakim macie, to, w jakim macie systemie te pszczoły chowane. Ale ja nie o tym, nie o tym teraz będę mówił, bo to jest, to jest taki typowo pszczelarski, bym musiał zrobić odcinek o leczeniu. Generalnie tylko tak uproszczę, żeby potem nie było w komentarzach burzy. Jeżeli robicie odkłady, to je też możecie leczyć i one już potem nie biorą udziału w, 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 no w zbiorach. I wtedy możecie je leczyć w sezonie. Możecie leczyć pszczoły na jesieni i wiosną. Wtedy na przykład sezon macie bezpieczny, bo, no bo te, te roztocza się tak nie rozwiną. Czasem trzeba tylko kontrolować, gdzie jeżeli by było zbyt duże porażenie warozą, no to wtedy trzeba rodzinę wyłączyć z produkcji pszczelej i ją przeleczyć już w, w lecie, a, a, czyli tam gdzieś w sierpniu, a, na, a, już, a sierpień to już jest taka pszczelarska jesień. No ale to tyle o tym. Jeszcze tak informacyjnie, no bo miałem dwie kaczuszki, popełniłem tu błąd, nie posłuchałem Was w komentarzach. Choć może by się to i mi udało, bo kwoka niestety te dwie kaczuszki zabiła. Bardzo mi przykro było, no ale trudno, ja nie chciałem im grzać specjalnie dwóm kaczkom. Podłożyłem je na noc. Noc spokojnie wysiedziała, nawet rano też jeszcze z nimi była, tylko miałem je zamknięte w tym odchowalniku. Bałem się puszczać, bo jeszcze zimno było, mogłem ją puścić, to by może za, za, za kwoką chodziły. Namieliłem jej zboża. No i jak wróciłem, to już zdążyła te kaczuszki załatwić, no i, i temat się rozwiązał.
A co ty tu, kuruś, robisz? Co ty tu, kuruś, robisz? Moja ulubienico, która mi składa cały czas jajka. Ty... Dziennie ona daje jajko. Dziennie, dziennie. Cały czas. Nie siada na jajkach, tylko, tylko, tylko jajka yy, cały czas składa. To bardzo mnie cieszy. No, pochwal się. Fajnie. No, a propos zboża, to właśnie namieliłem, namieliłem zboża. Ono jest takie, widzicie, żółtawe, bo je zmieliłem z pyłkiem pszczelim. Mam taki młynek do mielenia i młodym tutaj podaję, tu jest pszenica, troszkę kukurydzy, troszkę jęczmienia, yy, no ale głównie pszenica zmielona i pyłek pszczeli. Pyłek pszczeli zawiera cały komplet witamin, moi drodzy. Dosłownie wszystkie witaminy. Jest to białko w postaci roślinnej. Tym się pszczoły odżywiają i tylko na tym rosną. Nie mają innego białka, bo mięsa nie spożywają przecież. Choć na przykład osowate zjadają mięso normalnie, na przykład pszczoły zabijają i inne, i, i inne owady i, i pozyskują z nich tą tkankę taką, tą białkową. Pszczoły tego nie robią, więc, więc są weganami, odżywiają się tylko pyłkiem pszczelim i takie coś polecam Wam za, dać kurkom za każdym razem, jak są młode, bo to im uzupełnia komplet, cały komplet witamin oraz, yy, oraz, oraz yy, dodaje białko. Jeszcze jest jeden składnik, który dodaję, na przykład tutaj mam, ale te pszczoły latają, tu mam ziemniaki. Widzicie, takie są tutaj czarne kropki. To jest pierzga, którą dodaję do, do ziemniaków już dorosłym kurom. Nie cały czas, tylko e, raz za czas. Pokażę Wam tą pierzgę też jeszcze. Kuruś. Ona se tam uciekła, wszystkie są pozostałe zamknięte, a ta jedna se uciekła. No co ty, kura, robisz? Kura chce chyba przejść. Nie przechodź mi tam, kura. Chcę przejść do reszty. No pięknie. No muszę rozwiązać ten temat. Bo tam, bo tam, tam je zabiją te pozostałe kury, które mam. Świeci słońce. Jak tutaj nie puszczam kur. O, wychodź, kuruś. To tutaj puszczam. To tutaj puszczam na tę na tę stronę zagrody. Tutaj puszczam właśnie yy, te pisklaki. Ale jak tych, jak tych, nie, jak tych reszty dorosłych nie wypuszczam. Ale myślę, że coś zjemy. Zjemy, za chwilę zjemy, nie bójcie się. Za chwilę coś będzie do zjedzenia. No i widzicie, tu mi kwoka przeszła. Boję się, bo boję się, bo jak e, wyczają tamte, że tutaj można przejść, to ci zabiją te młode. I ciekawe, co wtedy zrobisz. Jak je obronisz? No, ciekawy jestem.
Powinienem to tak przygrodzić tej kurze, żeby ona gdzieś miała jakiś wybieg i była bezpieczna. No ale to na wszystko trzeba mieć czas. Dziękuję za projekt, który w komentarzach ktoś napisał, bardzo fajny projekt, jak zrobić taki, taki odchowalnik dla, dla tych, dla tych młodych razem z kwoką. Jak znajdę chwilę, to go postaram się zrobić. No ale na razie póki, póki nie mam, to tak puszczam je na fraj. Nie wiem, kiedy można dołączyć je do reszty stada, ale na razie to się tak wydaje, że ten kaczor, co go tu widzicie, cały czas tak syczy, to ma smaki po tych młodych i boję się, że ino rozchapnie. One są jeszcze za małe. Za małe jesteście, Kwokuś. Żebyś nie narobiła dziadostwa. Bo je tak tutaj zabierasz, za chwilę ci tu przyjdą i ciekawe, co zrobisz. No. Fajnie rosną. Bardzo mi się te pisklaczki podobają. To są jakieś miksy od szwagra. Są chyba wandoty tam ma, jakąś tęczankę. Nie wiem, możecie też powiedzieć, jak się znacie na tym, co to może być zmiksowane. I chyba jakąś też rosę też miał tam. Nie pamiętam teraz. I słuchajcie, ukazał się, ukazał się. No wrzuciłem na, na kanał yy, nasz wyjazd do Czech, do Ołomuńca. Tam jest fajna wystawa taka właśnie ptaków egzotycznych. Na razie jest pierwsza część, gdzie tam są y, głównie bażanty, y, kaczki, y, gęsi. A w niedzielę myślę, że wrzucę kolejny film, gdzie on będzie dłuższy, chyba że zrobię jeszcze trzy części, ale myślę, że już nie, że wrzucę ten, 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 ten filmik dłuższy, gdzie są no już te papugi, kanarki, no cała masa tam jest tego, także będziecie mieli okazję zobaczyć. Ja Wam tutaj chyba teraz wrzucę link, prawdopodobnie się Wam u góry ukaże taka karta, gdzie będziecie mogli sobie włączyć od razu ten film z, z, z tej wystawy, tą pierwszą część. Polecam Wam serdecznie zajrzeć. No i ja się już będę z Wami żegnał. Dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zalajkować ten kanał, zasubskrybować. Już zbliżamy się do trzech tysięcy subskrybentów, także się bardzo cieszę. Jak się, jak oglądacie na urządzeniu mobilnym, na telefonie, to po daniu lajka pojawi się Wam taka opcja podbij. Także jeżeli uważacie, że to warto, to podbijcie ten film po daniu lajka. To na pewno pomoże, żeby, żeby te filmiki się dalej niosły. No bo staram się dla Was to robić. Jeżdżę na te, te giełdy, jeżdżę no, do, do Czech, taki wyjazd też kosztuje, plus no, wejście na te, na te, na tę giełdę. Więc jeżeli chcecie to docenić chociaż trochę tej mojej pracy, to, to chociaż dajcie tego lajka, zasubskrybujcie kanał, czy udostępnijcie to znajomym, skomentujcie chociaż taktycznie, napiszcie mi ewentualnie, O, o jakichś błędach, o jakichś, jakichś poradach Waszych, o wrażeniach i czy takie na przykład filmy właśnie wyjazdowe z Czech, czy, czy z innych wystaw się Wam podobają, czy giełd, bo są kolejne wystawy i możliwe, że się wybiorę, jeżeli będziecie chcieć, to, to możliwe, że się wybiorę nawet teraz do, do wystawy, do, na wystawę do Nitry. Ale to wszystko zależy od Was. Na razie to tyle. Dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się, moi drodzy. Do zobaczenia. Cześć.